Co tam było lufna? Moja malutka moja dziewczynka.
Zielone drzewo, małe drzewo, takie małe drzewo.
No witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Jak widzicie, w ogrodzie teraz jest mnóstwo pracy. Cały czas na bieżąco coś wykopuję, przekopuję i przycinam. W kółko cały czas jest robota, bo całe lato to był taki ukrop, skwar, że się nie dało nic zrobić. A teraz już jest ciepło nadal, jak na już początek, już niedługo. Astronomiczna jesień. I nadal jest ciepło, po 20 parę stopni. No, w słoneczku to nawet 30 parę. Więc jest fajnie, przyjemnie, wiaterek już powiewa, ale już ta wilgoć rano jest dosyć mocna. No i ja pracuję teraz właśnie na dużych obrotach, bo oprócz tego, że w ogrodzie właśnie mam dużo do poprzesadzania, rozmnażania, cały czas rozmnażam, dzielę, przycinam, niektóre są właśnie tak jak moje tujaki już olbrzymie i trzeba z nimi zrobić porządek, ale przynajmniej mam trochę różnych gałęzi, z których dzisiaj tak naprawdę chcę Wam pokazać, co można zrobić. Dzisiaj właśnie chcę Wam pokazać dwie opcje stójek kompozycji na pomnik. O, wiaterek wieje fajnie. Więc takie małe, proste, tanie kompozycje na pomnik, na Wszystkich Świętych z tujką i z różnymi takimi gałęziami z ogrodu. <laughs> Chodźcie, pokażę Wam coś fajnego. No więc moi kochani, spójrzcie, mam dwie takie miski, jedna większa, druga mniejsza, zabetonowane styropiany, jakieś tam wcześniej sobie to w stodole u mnie leżało, mam takich pobetonowanych, bo zawsze nie wiem, jakie rzeczy będę robić. Ogólnie ja z floretów mało korzystam, z floretów typu gąbka w siatce plastikowej, ponieważ one są, no woda z nich wycieka, za lekkie, wywraca się to wszystko. Trzeba by było po prostu te florety gdzieś mocować w jakiejś tam konstrukcji, więc dla mnie to jest, uważam, że to jest łatwiejsze, cięższe i sprawdza się już od lat. Więc ja to sobie takie wymyśliłam i tak sobie to robię i sprawdzone jest. Dobra, ale szkoda gadania na takie rzeczy. Używam takiego, jak uważacie, że florety są lepsze. Ja nie kwestionuję, że są złe. Są ok, ale ja po prostu już wolę coś takiego. Każdy woli swoją szkołę, ja wolę swoją. Więc ja mam tak, tujaki dzisiaj, bo bardzo dużo ich przycięłam, więc mam ich pod dostatkiem, ale to tak naprawdę dzisiaj chcę Wam pokazać dwie wersje z tych gałęzi, które tam sobie możecie właśnie uciąć, czy tuje, czy sosny, czy jodły, czy cokolwiek macie. Możecie sobie poprzycinać i stworzyć jakąś fajną kompozycję właśnie na bazie takiego zielonego stroiszu.
Ja bazę właśnie taką zieloną robię. Można też przetykać jakimiś sztucznymi liściami, bo jak to wyschnie, to wtedy te sztuczne fajne nadadzą nam tego koloru tej żywej zieleni, bo to zostanie brązowe. Ale ja jeszcze oprócz tego z ogrodu mam różne fajne zielone i suszone, będą fajnie się zasuszały, szarłaty, trawy, rozchodniki. To wszystko będę tutaj dodawać do mojej kompozycji. Pierwszą kompozycję zrobię taką okrągłą, malutką na pomnik z jedną chryzantemą i coś niewielkiego. Naprawdę niewiele, niewiele. Zaraz pokażę, co sobie przygotowałam. Właściwie jakąś gałązkę taką ala sztuczną jesienną, chryzantemę piękną i peonie, pełniczki jakieś takie. No to i do tego dorzucę wszystko naturalne, pozostałe dodatki. No i co? Jak robić konstrukcję taką malutką? Więc pamiętajcie, że z małych gałązek upinam w koło, bo to będzie taka okrągła forma. W koło sobie upinam te gałązki pod kątem, tak? Ja wszystko wklejam, bo to ja nie liczę na to, że to będzie wieki tu stało i to się zasuszy, więc po prostu moje myślenie jest takie, że to jest do zasuszenia. No i spójrzcie, mamy już taką bazę fajną, malutką, cieniutką. Nie potrzeba więcej, żeby nie była za toporna. Do tego teraz dodam kilka fajnych suszonych rzeczy pod tytułem tutaj teraz dam trawki, takie wypuszczę troszeczkę dłuższe, później trochę krótsze, kilka jakichś dodatków i kwiaty sztuczne. Szarłaty. Obrywam liście, bo później się brzydko zasuszają. A sam szarłat jest piękny przy zasuszeniu.
Dorzucam jeszcze na środeczek do wypełnienia kilka gałązek tej tujki. Ale nie za wiele, naprawdę malutkie. Wbijam na środek moją chryzantemę. Dorzucę kilka sztucznych takich dodatków, żeby później jak wysuszą się pozostałe, te też nabrały takiego jesiennego sznytu. Poza tym będą takie trochę bardziej żywy kolor, zbliżony do tej chryzantemy, żeby ta chryzantema miała tutaj nawiązanie. I dodaję ostatnie kwiatki. Dorzucę kilka szyszek. A jeszcze tutaj jedną.
I moi kochani, spójrzcie, tak wygląda moja kompozycja. Zapraszam do działania, do tworzenia takich oto pięknych kompozycji na wasze nagrobki. Myślę, że dacie radę. Dacie radę, zobaczcie, naprawdę proste rzeczy, w koło z ogródka rzeczy pozbierałam i takie cudo. Zapraszam do działania, do tworzenia. Robię następną kompozycję. Następna kompozycja będzie trochę większa, w kształcie łezki. Trochę się zakurzyła gąbka w stodole leżała. W kształcie łezki teraz zrobię taką podłużną na nagrobek troszkę większą. Więc oczywiście tujka przede wszystkim upinam teraz moją kompozycję. Mój podkład. To właściwie taki podkład jest, tak? Na taką długość gdzieś potrzebuję. Czyli taką najdłuższą gałązkę upinam. Wszystko wklejam. Wszystko tak pod kątem, żeby ładnie się wylewała, nie szła do góry. I małymi gałązkami upinam łezkę. Działajcie. Taki już podkład mamy. I teraz na tym podkładzie dorzucę sobie kilka dosłownie jakichś tam suszonych rzeczy lub z ogrodu. Dorzucę troszkę szarłata, nie za dużo. Tutaj troszkę więcej dam sztucznych kwiatów, żeby tak jak wyschnie cały ten podkład, to żeby też tak fajnie na dłużej to wytrzymało, tak? Dorzucam takie kwiaty.
I dorzucam trzy piękne dalie. Można w zamian dalii dać jedną chryzantemę fioletową, ale dam dalię, już było z chryzantemą. No i moi drodzy, spójrzcie, to jest moja kompozycja numer 2 z tujką w roli głównej, dodatkami z ogrodu i kilkoma sztucznymi kwiatami. Oczywiście zaraz zrobię zbliżenie, a tymczasem już na dzisiaj koniec. Bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, oczywiście za subskrypcję. Jeśli macie ochotę zamawiać kompozycje całe sztuczne lub w połowie sztuczne, oczywiście zapraszam, podaję mojego maila. Całe sztuczne z wysyłką do 1 października przyjmuję, w połowie sztuczne do 10 października. Więc, bo chodzi o to, że to jednak bardziej nawet do 15 października, takie w połowie, żebym zdążyła wysłać Wam, tak? I żebyście mieli świeżutkie, więc takie też wysyłam, nie ma problemu. Wszystko jest klejone solidnym klejem, że z palców później nie mogę <laughs> ich zeskrobać, więc to na 100% dojdzie całe, zdrowe i się nic z tym nie stanie. Więc zapraszam do działania, do tworzenia albo ewentualnie zamawiania. Więc widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!